Panie pośle, minuta.
Ja mam pytanie w związku z naszą poprawką, bo zgodnie z tą ustawą świadczenia socjalne przysługują również mężczyznom z Ukrainy w wieku poborowym. I moje pytanie jest takie, jak to jest, że my wspieramy Ukrainę z pieniędzy podatników, ciężko zarobionych pieniędzy podatników, finansowo i militarnie w wojnie z Rosją, a mężczyźni w wieku poborowym z Ukrainy siedzą w Polsce i jeszcze pobierają świadczenia socjalne znów finansowane z ciężko zarobionych pieniędzy podatników. Czy w związku z tym za chwilę jeszcze będziemy wysyłać naszych żołnierzy na ich miejsce, bo w tym kierunku to idzie? Nasza poprawka likwiduje ten absurd. Szkoda, że wszystkie kluby poza Konfederacją sprzeciwiają się naszym poprawkom likwidującym świadczenia socjalne dla Ukraińców. Pracy w Polsce nie brakuje. Dziękuję bardzo.
Czy pan poseł skierował swoje pytanie, którego ślad odnalazłem w jego wypowiedzi, do pana ministra Duszczyka, do pana posła Łąckiego, czy nie oczekuje odpowiedzi na swoje pytanie? Czy pan minister Duszczyk chce odpowiedzieć, czy pan poseł Łącki? Bardzo proszę. Nie chce. W takim razie pana pytanie zostanie skwitowane głosowaniem Izby, panie... Nie. Panie pośle, wnioskodawcy uznali, że pana pytanie zostanie skwitowane głosowaniem, które za chwilę nastąpi, a wszyscy mają już w tej sprawie zdanie, które uprzednio wyrobili. Komisja, jak wspomniałem, wnosi o odrzucenie tej poprawki. Głosujemy. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem 16. poprawki, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk.